Yo, yo! Bardzo tragiczne intro, zastrzelcie mnie. Dobra, no anyways. Witam was w potężnym Q and A z okazji pięciuset subów. Jej! Zacznijmy od pierwszego pytania. Co sądzisz o aktualnym stanie politycznym w Polsce? Nie wiem. Jebie mnie polityka. Obejrzyj Two Gay Cats. A co jakbym powiedział nie? Następne pytanie. Kaspi Koper. L- Czy lubisz serek wiejski? Nie powiem ci, L O L. Grzępek, i ty! Czy wiesz, że z dzisiejszego większego ciśnienia, które wynosiło e, tysiąc jeden... E, nie wiem, jak to się czyta. Tak, po prostu mogłeś się zezać na ulicy, jeżeli w ogóle wychodzisz dotknąć tra-, pra-, prawe. Nie dotykam prawy, jakby co. Jestem praworęczny, <laughs> proszę mnie nie dotykać. Czy jesteś cholerykiem? Nie. Ale jestem zjebem. Kolejne pytanie. Kolab? Nie. Co sądzisz o mojej animacji F NAF jeden? Nie wiem, zaraz obejrzę. Czy Springtrap jest hot? No nie wiem, nie dotykałem go, zaraz zobaczę. Czy twoja stara przeżyła The Bite of eighty-three? Czym jest Bite of eighty-three? Są tego Bite of eighty-seven. Hmm. Czy to teoria? Ciekawy plot twist. Ale tak przeżyła <laughs> anyways. L- lubisz kiełbasę? Tak. Lubisz placki? Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty! Przepraszam za mój crash out. Co sądzisz o mango? Mangos, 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 mangos! <laughs> Koty czy psy? Psy. Za co mam bomba atomowa? Co? Gdzie? A! Ta, sto procent nie żyje. Ale dobra. To byłoby chyba na tyle. Dziękujemy i do widzenia!